Wyobraźcie sobie, że istnieje na naszej planecie istota. Istota żyjąca, która jest nieśmiertelna. Oczywiście, czysto teoretycznie. Turritopsis naturicala. To meduza żyjąca bardzo głęboko pod powierzchnią wody. Na przykład, kiedy po zranieniu odpada na dno i tam przy pomocy nieznanych nam mechanizmów regeneruje swoje komórki, po czym następnie odradza się, może znowu pływać. Oczywiście, jeżeli meduzie przydarzą się jakieś inne nieprzyjemne wypadki, na przykład zostanie spalona, wyschnie na słońcu na polskiej plaży albo zdeptana przez polskie bachory, to już jej nie odratujemy. Ale okazuje się, że taki, taka reanimacja swojego organizmu, w sensie po jakimś zranieniu czy po straceniu jakiejś części swojego organizmu znaczącej, może się odrodzić, może to trwać w nieskończoność. Takie zdarzenia mogą co chwilę się pojawiać, co powoduje to, że jest nieśmiertelna. Szkoda, że jeżeli nawet w przyszłości uda nam się odkryć, jak to działa, nie będziemy mogli tego zastosować, ponieważ nasze organizmy znacząco się różnią, a meduza jest meduzą, a człowiek niestety człowiekiem. Cóż, więc jak wiemy, meduza żyje w nieskończoność. Odmładza się, starzeje, odmładza, starzeje i tak na okrągło. Macie zdjęcia pokazane owej meduzy. Wygląda fascynująco, prawda? Zapraszam was do komentowania i do następnego odcinka.